Dobra, grają już.
W historii Bober, Filipek, Bober, Koro, Kas, Filipek, Filipek, Narys, Wudo. Zróbcie dla nich hałas! A tak wyglądają ćwierćfinały. Yahoo Joey. Chcecie to zobaczyć? Czy chcecie to zobaczyć? No jasne, ja też chcę. Potem czeski Milu, Koziołek, Spartiak, Manu Koro. A teraz każdy z was krzyczy jedną ksywę, którą uważacie, że wygra całą bitwę. Kto dzisiaj wygra? Czekajcie, czekajcie, jeszcze raz. Kto? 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 Elegancko, więc skoro tak, to Peus jest już na scenie. Rozpoczynamy ćwierćfinały, więc przywitajcie pierwszych bohaterów. Pierwszy z nich, Yahoo!
Ale jedna rzecz.
I jego rywal. Zdążyliśmy zapowiedzieć Jacha, który nie wszedł. Jest za to Joey. Tak więc już za chwilę zapraszamy wszystkich pod scenę. Harmonogram wygląda tak, że 4 ćwierćfinały, 2 półfinały, mała niespodzianka i jeden wielki finał. Tak więc już naprawdę mało zostało. Jak wam się dzisiaj podoba?
Grabiec przesyła 9 zł i 75 groszy.
Słabo, tak? Nie podoba wam się?
Ta, albo starego wezwą do.
Jak wam się podoba?
Czy jesteście gotowi na pierwszy ćwierćfinał? Okej. Dawać mi tych kurwa gladiatorów. Joey tu siedzi, gdzie jest Yahoo? Jest Yahoo, dawaj tu. Nie zmieniamy konwencji. Dalej wybieramy. Dobra, gramy w papier kamień, panowie. Chodźcie, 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 chodźcie. 3, 4.
Widzowie, donaty na szkołę działają.
Okej, Joey rozpocznie. Wybierz, Czarku, czy wolisz przedmioty, czy obrazki.
Poproszę przedmioty.
Poprosimy przedmioty. Już tu jest nasz człowiek Kiko.
Musiałem.
Słuchajcie, powiedzieli mi chłopaki, że jedziemy teraz już. Jedziemy, ćwierćfinały, półfinały, finał. To odliczmy ich. 5, 4.
4, 3, 2, 1!
Yo. Wchodzi Joey i to jest twarda bania. Jesteś jak ta płyta w tym momencie, bo do wyjebania. Jadę sobie obczaj, cały czas leci tutaj dobra ta zwrotka. Przyda ci się kompas, drogi przyjacielu. Może dzięki temu trafisz do celu. O, lecę sobie, twarda jest kaska. U mnie Magikarp, u ciebie ta opaska. O, lecę, mam tą rozkminę. Wiadomo, kto jest samcem, kto robi za dziewczynę. O, i macie tutaj teraz tego bossa. Ja mam tutaj Magikarpia, a tu mam Gyaradosa. Lecę sobie, ziomy, taki stary zajarany, że są Pokemony. O, i lecę sobie tutaj bez kitu. Masz i w końcu siadaj na tym słoiku.
Ja?
Przejście. Yahoo!
Dobra, kiedy wpadam sobie nawet rzucam hasła. Zajebista ewolucja, Magikarpa i Snorlaxa.
Ej, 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 to jest tutaj proste, ja go skopię. Jestem Joł i robię z siebie idiotę. Wow!
Yeah.
Powiem tym chujom i przez to niby kurwa wszyscy cię lubią. Wow, to jest dobra rada, mi się przyda kompas, tobie chyba przyda to się waga. I cię rozwalę, dla mnie jesteś tu jebanym kurwa p***ałem. Wow, wbijam sobie z chwilą, taka ewolucja, mógłbyś rzucić trochę kilo.
5.
On jest chujem, ewolucja ewolucją, ale waga leci w górę. Mam cię za cela, więc kurwa nic się nie zmienia.
Zmieniamy beat. 2 razy po 30. Kraków, kurwa, jesteście tu!
Yo, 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 yo.
Ta sama konwencja?
Yo, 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 yo. Ale twoje punche były kurwa straszne, tak przegrywasz z idiotą w śmiesznej czapce, ty. Jadę tutaj na stylach, jestem lepszy nawet jak robię z siebie debila. Lecę taką gadkę, cały czas tu te wersy są straszne. Lecę sobie tutaj grubo z wersami, widać, że mam pojebane rzeczy na bani. O, lecę sobie tutaj ty chłopaku, nawet nie wiem na co mam ci odpowiadać, Yahoo. O, lecę sobie tutaj teraz punche, Yahoo to oszukał punchy w przeglądarce.
Przejście.
Yo, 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 jak lubisz robić z siebie idiotę, pocisnę dziwki, to weź na to usiądź i będzie kurwa filmik. To jest zwała, jak nie wiesz na co odpowiadać, to możesz wypierdalać. Mam cię za prostytutka, a może kurwa zdejmiesz koszulkę. Wow, wbijam sobie na tej racji, ale wtedy to nie będzie monetyzacji. Pocisnę tu z głowy i Paweł Pueblos nie będzie mógł zarobić, to proste. Ej, głupi chamie, wchodzę, ty masz przejebane, a ciebie wszyscy to biorą za dziwkę. Ty nie jesteś maskotką południa, ty jesteś pośmiewiskiem.
Przejście. Jeszcze po jednym.
Kiedy będzie Milu?
Ej, ej.
Na serio mam przegrać z typkiem na pętlach, co powtarza punche z mego pierwszego wejścia? Jadę tutaj z głowy, mordeczko, to ty pośmiewisko robisz. O, lecę sobie tu te tematy, co mi powie Yahoo, to były follow-upy. I tak wygląda freestyle teraz, follow-upy po nas, tak wygląda ich kariera. I to tak wygląda, kolego, bo nie wymyślacie nic kreatywnego. I ją i powtórzyć to musi, PFL, pisankowcy, frajerzy lamusi.
Przejście. Ostatnie wejście.
Ej, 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 ty tak lubisz ryby, głupi p***le? Masz, jedyna pizda, jaką kurwa widziałeś. Ja pocisnę tu pecie, może jeszcze dodam, że kurwa w internecie. Ej, wbijam sobie, jesteś petem, wchodzę, ciebie kurwa sklepie. My jesteśmy pośmiewiskiem, a ty jesteś chujem. Już wiecie, na kim od zawsze się wzoruje.
Downie, ja tu wchodzę sobie z punchlinem, to proste. Gram sobie kolego, zdjąłeś koszulkę, faktycznie kurwa coś nowego.
5.
Typie, wchodzę, ja tu jestem zawodnikiem, zostaw tą czapkę, wbijam sobie co za szmata. W sumie tak samo to masz pewnie w gaciach.
Czy waszym zdaniem do półfinału powinien przejść Joey? Czy może jednak Yahoo? Chodźmy tutaj, chodźmy tutaj, szybko, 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 zanim zaczną krzyczeć źle. 3, 4.
Chyba znowu eliminacje są, nie wiadomo o co chodzi.
Joey jest w półfinale!
Dobra, teraz chociaż Milu będzie.
Bitwa o południe 10. Yahoo, Yahoo, Yahoo! Chodź, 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 nie uciekaj mi.
A teraz walka, która mogła się odbyć prawie 10 lat temu.
Dobra. Ty, a chodź tu, chodź tu. Bob Team, ej. O kurwa.
Mocna waleczka.
Czeski kontra Milu!
Jeszcze raz! Czeski i Milu! Tak jak mówiłem, walka, która mogła się odbyć wiele lat temu i kolejny raz na scenie. Zobaczymy, kto zawalczy z Joim. Tak, woda gdzieś tu jest.
Dobra, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Dobra. Rozumiem, że Jacek Czeski rozpocznie. Mikrofony, panowie, od razu wam przekażę. Przedmioty czy obrazki?
Obrazki.
Dobra, obrazki, o, no widzisz, masz wolne przez chwilę.
Nie.
Dobra, szybko, żeby nie wymyślił nic śmiesznego. 5, 4!
O, lepiej tutaj daj beat. Jak nie wiesz, co zrobić, no to skocz na bungee. Wiesz, że mógłbym zrobić to w sumie tak pięknie. Wiesz, że robię to tutaj wciąż weselnie. Wiesz, że mówić różne mam tu maski. Robię sobie we wesele jak Wyspiański. Wiesz, że gram to robię niezły tu rozpierdol. Takie tempo będziesz tańczyć, jakbyś był modelką, ej. Jestem tutaj zwykle typem pojebanym. On jest tutaj na wybiegu, a ja jestem wybiegany. Wiesz, że jak robię rozpierdol to z głową, jak melanż to z milem, jak melanż to z tobą. Więc zawsze jestem tutaj dobrym typeczkiem. Wiesz, że jak nawijasz, no to niedorzeczne. Nie dość, że jeszcze chcesz tu kawałek, jak wpadnę, zrobię tufu, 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 doskonale. Palet, robię tu rozpierdol. Wiesz, że kładę gęsto. Mógłbym zrobić tak, to rzucam rapy tu z potencją.
Tak, zapomniał mieć pancze.
Ale wiesz, że kiedy rozpierdol się tu wali, wszyscy są za mną, całymi salami.
O, wiesz, że kiedy ja tu wchodzę, no to w sumie mówię trudno, czuj to, chuj w to, ale w sumie jak to zdjęcie, no bo dałeś gówno, równo, wiesz, że w sumie tutaj jestem kurwa na odpowiednim miejscu. Sorry czeski, zero punchline flow, dałeś gówno w całym wejściu. Teraz łapki w górę, ej, pokazuję wam tu kulturę. W sumie tutaj tego nie czuję, jak rymujesz, ej, w sumie to na ciebie tutaj pluję, ej, Dokładnie sprawdzaj, wiesz, że co ty, to jest czas nas, to jest biał as, ale ty, on brał w as, nie ma problemu, kiedy ja wchodzę. W sumie to jest ekstra klasa, czeski nie jesteś już najlepszy w tych czasach. Dostajesz pierdol, kurwa, od białasa. Okej, dokładnie, sprawdzaj, rzucam rapsy. Ten koleś czuje się dziwnie na scenie jak Stu przy Leonie XIV. Wow, rzucam te palce mnóstwo, wiesz, że kiedy wchodzę, gadka jest przednia. Wchodzę jak Bajerson, czarny papież, przepowiednia. Co jest grane, wiesz, że kiedy wchodzę, pijam tutaj ziom na trapach. Twoje wejście jak czarny papież. Koniec świata, kurwa mać. Wchodzę i nie ma wariata, wiadomo kiedy ja wchodzę tu szczerze. Frajerze, ty jesteś dobry tylko na papierze. Wiesz, że kiedy wchodzę, no to w sumie palę cię tu kurwa jak szlugi. Co by się nie działo, walczysz z Milem, będziesz jak Jan Pawełek drugi.
Yeah. Zmieniamy beat! 2 razy po 30, nie przeszkadzamy, tylko się napierdalamy! Wszystkie ręce do góry!
Nie powinni takich bitów dawać.
Yeah, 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 yeah. Kiedyś przegrałem z Białasem, tak było, Ruro. On w twoją stronę by nawet nie splunął. Jeszcze wiesz, że gram na połysk, jak dyrektor SPM, jesteś goły. Na freestylu, jak wpadam tutaj na chuj, no to szmato, zjadam cię jak fast food. Ale wiesz, człowieku, jak latam, jak wpadam na trakach, mówią abemu z papa. Jeszcze wiesz, że cię łatam ze stylem, łatam cię z milem. Papa mobile tak, jeżdżę najszybciej, jeżdżę najszybciej. Gram tu na bitwie, dziś pierwsze ziom skrzypce.
Bardzo przepraszam, prosta rozkmina. Kiedyś pierdol od Białasa, dzisiaj od Mila. Jo, dokładnie, sprawdzaj, mam brzmienie, wchodzę na teren, niszczę cię, kurwa, wiesz, że wchodzę, odjebię cię ruchem. Po pierwsze jesteś staruchem, po drugie powinieneś odpaść cybuchem. Okej, dokładnie, wchodzę na tych bitach, Dzika dzisiaj ma rację publika. Dobrze wiesz, że wchodzę i napierdalam, mam tu w dłoniach pociski. Strzelam gola Czechowi jak Tomasz Rosicki. Jestem, kurwa, zrobię cię ziomal po cycki. Ja jestem niski, a ty jesteś brzydki.
Przejście! Jeszcze po jednym!
Ej, pomału, pomału, wiesz, że, ej, lepiej zejdź tu z ekranu. Wiesz, że gram, to w sumie tak to czuję. Rosicki Czechowi to się nazywa kurwa samo. Wiesz, że ja tu pało robię rules. Jak tu wpadam na te bity, zawsze będę królem. Ale wiesz, że kiedy gramy flow, mam tak klawę. Trzymany jesteś pod kluczem, jak konklawę. Ej, nawet czeski, gram ten styl, jest kurwa lepiej niż papieski. Wiesz, że kiedy gramy, ja mam w sumie stary styl. Jak nawijam, no to kurwa leci biały dym.
Każda pani to B do E siara, a twoje wejście to B do E siara.
No i...
Mówię mu nara, czeski napierdalasz, ale już spierdalaj. Dokładnie jestem tutaj dyrektorem SBM-u. Ile byś nie nagrał, to cię nie wezmę, celu.
Okej, dokładnie, sprawdź, płynę, ziomek. W sumie to jest chore, jestem dyrektorem, dokładnie tak. Napierdalam to w sumie, jesteś zjebem. Flow bez patrzy, robię to lepiej od ciebie. Dokładnie tak, nie nagram z tobą CD dziś, bo w sumie jesteś nieśmieszny jak czeski film, wyjebane.
Yeah.
Ty kumasz to ogarze, mam flow jak czarny, bo jestem białasem po solarze. Okej, dokładnie, sprawdzaj, super. W twoją niunię jak solarium na 10 minutek.
Poszło! Poszło, poszło, panowie, kurwa.
Ja pierdolę!
Ajajaj, ajajaj.
Milu, Milu.
Chodźmy tu, chodźmy tu. Tam jeden ziomek. Nagrywka, kurwa, mordo. Dobra. 3, 4. <laughs> Radziu, Radziu, Radziu w półfinale.
Ale go kocha.
Dzięki, Czeski. Dzięki, że dałeś się namówić. Zajebisty występ.
A teraz czas na kolejne starcie.
Raz, raz.
Zróbcie hałas na powitanie. Koziołek! Spartiak! Koziołek! Spartiak!
Raz, raz, raz.
Dawaj, koziołek. Liczymy na pancze o tacie.
Joey kontra Milu w półfinale numer 1. Poznajmy pierwszego półfinalistę numer 2.
Jak tam, jak tam? Gotowy, gotowy?
Ta.
Dawaj, dawaj. 3, 4, 3, 4, 3, 4. Czekaj. 3, 4, 3, 4. Okej. Rozpoczyna Koziołek.
Przedmioty.
Przedmioty. Już biegnie tutaj nasz człowiek Kiko.
Przedmioty. Mhm.
Są przedmioty. 5!
Yo. Raz, raz.
Wszystkie kurwa wity do góry, tam też!
Raz, raz, raz. Po pierwsze to mnie posłuchaj, ćwoku, i obejrzyj mojego live'a na TikToku.
Ej! Ej!
Ej, ogólnie patrz, sprawa taka. Tu jest live, ale po chuj przyprowadziłeś brata. Gram spontany, Spartiak, ewidentnie powinieneś być tym wyskrobany. Podejdź do mamy. A nie, nie podejdziesz, bo leży zlepiona w mojej spermie, jest mi przykro, ej. To się głuszy, a tym ci wyczyścimy uszy. O kurwa, czyszczę uszy, robię szkodę. Wykład tam daje profesor Miodek. To się niesie, a Puchatek go rucha w 100-milowym lesie.
5.
Mam trochę stylu. Debilu. Yo. Dobra, człowiek, chuj z tym wersem masz i się na tym kurwo po...
Przejście! Spartiak!
Dobra, dobra! To jest tak, cisnę szmatę! Weź se to i idź rób ten chujowy content dla dwunastolatek! Ziomal! Napierdalam tak na słowach! Dokładnie! To jest sprawa! Dam ci różyczkę i mnie kurwo zabawiaj! Proste wersach! Kiedy gramy, dalej to jest spektakl i to jest tak na wynikach! Masz, powiesisz ciuszki od Patriotika!
Ziomuś! I kiedy gram, jadę tak na forum, dokładnie! Kiedy gramy, weź to zluzuj! Trzeba było mi nie czyścić uszu, to jest proste! Gramy sobie na wersach, teraz będę musiał słyszeć twoje dwa wejścia! A!
5.
Dobra.
Bardzo bym nie chciał! I to jest tak, dobra, ja mam wyniki! Takie zdanie ma każdy z publiki! I to jest tak, i to jest przysiad! Ty jesteś tylko halucynacją Krzysia!
Zmieniamy beat! 2 razy po 30. 2 razy po 30, skupmy się.
Bardzo.
Ja pierdolę.
Co?
Raz, raz.
I.
Raz, raz.
Tylko jak kochana Sandra.
Raz, raz. Dasz mi różyczkę, Maciek, to było rażące.
Ciasto z nieba.
A dziewczynie zamiast... Dasz mi różyczkę, Maciek, to było rażące. A dziewczynie zamiast różyczki dałeś rzeżączkę. Sprawa taka, dwunastolatki, o, pisze siostra Spartiaka. Cześć, mnie to nie cieszy. Po chuj ta kurwa mi wysyła nudesy. Akmin, bo jaki ojciec, taki syn, a nie sorry, pojebałem jego matka to kurwa, czyli jaka matka, taka córka! No i tyle, wypierdalaj, już nie żyjesz.
O kurwa!
Ej, zaraz będzie po sprawie, zgłoś to do sądu i tak już jesteś kabel.
Przejście!
Albo tudzież śmieciem, załadujemy go na kurwa USB-C.
Przejście, przejście.
Yo, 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 yo! Moja siostra ma 12 lat, pisze do tego cela, bo jest przydupasem Boxdela! Yo, i teraz mordo to sprawdzaj, bo ja ci właśnie dam tu ten punchline! Po co ona ci wysyła nudesy, to są ruchy, żeby twój fiut przestał być kłapouchy! Proste w wersach i napierdalam i nie mam tu serca! I to jest tak, bądźmy szczerzy! Myślisz, że wygrasz w tą walkę? W co ty wierzysz? Na pętli wiecie, w co on wierzy? W donaty!
Przejście!
Ja też!
Jeszcze po jednym!
Donaty działają!
Czy wy tutaj jesteście?
Ja pierdolę, ale mam kłopoty. Donaty, Spartiaka matka to kurwa 10 zł. 10 zł, a burdel to kurwa jej miejsce roboty. Twoja siora, jego siora klęka mi do wora. Pewnie nie wiecie, że jest zwykłą ścirą. Kiedyś o niej nagrał piosenkę Leroy. Nie czaicie, jesteście za głupi na to. A ty, Spartiak, jesteś szmatą.
Przejście. Ostatnie wejście.
Yo! <laughs> Moja matka, kurwa, 10 złotych, takie sprawy! A jego matka, kurwa, zajawy!
<laughs>
Je, kurwa mać!
Oni są na to za głupi! Ja mam te pancze! Przecież to powinien być twój target! Daję freestyle, jego target jutro pisze test ośmioklasisty! Mogę to niszczyć! Ja mogę właśnie dawać te skillsy i to jest tak, jadę z punchline'ami, wracaj do klatki się kurwa tarzać z baranami!
5.
I to jest chmara! To nie jest koziołek, tylko baran! I to jest tutaj proste! Jadę tu ziomal, to koziołek, nie baran, a my wolimy muflona!
Ja, okej. Radek Milewski wycofuje.
Dogrywka. Dawajcie dogrywkę.
Wycofuje, że musi Filipek wstawać, tu widzę, że jest pretendent. Czy waszym zdaniem do półfinału powinien wejść Koziołek? Czy może jednak zasłużył na to bardziej Spartia? Okej, dobra, chodźmy tu, zróbmy to szybko. 3, 4, Spartak jest w półfinale. Wielkie dzięki, Koziołek. Koro kontra Manu. Przywitanko takie, żeby nie było. Zagrajmy w ten papier kamień, co? Pomożecie mi policzyć papier kamień? 5, 4, 3. Koro rozpocznie, tylko musi wybrać sobie przedmioty.
Przedmioty.
Dobra, prosimy. Przedmioty. 5, 3.
Yo. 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 Łapy, łapy. Yo, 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 yo. Kask rowerowy naprawdę się przydaje. Tym bardziej, że teraz mam do czynienia z pedałem. Ej, yo, i wbijam sobie ziomku. Patrz, będziesz dziś na końcu. To twój klucz od chaty. Przegrywasz się, łopie. A na dodatek wracasz na piechotę. Mordo, wbijam sobie kminie, patrz, jak sobie tu zabiję. Ej, jak sobie wbijam, powiem sobie chłopcze, kurwa walczę z Manu, chyba to muszę wziąć na portfel. Yo, jadę sobie na pętlach, bo cygana to łatwo wykluczyć ze społeczeństwa. Mordo, powiem teraz kminie, wbijam i patrz jak sobie rzucam linię. Ej, pogramy? Powiem na membrany? A, musiałbyś zrozumieć zasady. Ej, jak bijam sobie teraz cisnę ziomal. Kurwa, mamy czarnego konia! Ej, i wbijam, on się tutaj nie nadaje. Czarnego konia, który stawia na białe.
Przejście, Manu.
Łapki, łapki, raz.
Wszystkie łapki. Ej, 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 ej. Na górze kurwa też. Yo, yo, yo.
Ty byłeś ofiarą pedofilii, zjebie. Weź klucz do sali 2137. Tak się zaczyna i rozjebie skurwysyna. Nie wykorzystałeś przedmiotów, czekaj minutkę. Weź sobie kluczyk i morda na kłódkę. Jebać kurwę, to nie będzie trudne. Myślisz, że ze mną wygrasz, to weź kask rowerowy, bo chyba kurwo ci coś jebło do głowy.
I tu teraz słyszę skowyt i dobra proste, jadę, liż mi kutasa. Ty mi mówisz, że nie rozumiem zasad. A ty kurwa jak zawsze od 10 lat rzucasz te same punche. Jebać tą łajzę! Rozjebiecie kurwo jak zawsze i to jest proste, będzie awantura. Ja jestem pełem, a to rowerowa rura. I zamknij pizdę i to jest kurwa zajebiście.
5.
On na rowerze chciał usiąść prędko, ale było siodełko.
Po.
Yo.
Zmieniamy beat. 2 razy po 30, napierdalać się. Ej, Kraków, jesteście z nami!
In milu we trust.
Yo, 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 dobra. Yo, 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 yo. Po pierwsze ja idę do finału, jebany danie. Kask jest twój, a ja sobie zgarnę kaskę. Ej, i wbijam, ja nie potrzebuję kłódki, mordę ci zamknę na cztery spusty. Ej, bo wbijam se mam skillsy, a twoja panna mi rozpina zamek błyskawiczny. Yo! Przecież ciebie jebą szczylu, także rozporek to już chyba masz z tyłu. Ej, i wbijam sobie, popatrz co tu w rapach. Mordo, ja nie umiem zasad, a na PFL-u według planu wersy wymyśla pół kraju i rzuca je manu.
Przejście!
Tak to wygląda.
O.
Przejście.
<laughs> Kurwa. Ty wersami o dziewczynach chcesz mnie pokonać? Tu jest twoja narzeczona, siostra Rybsona. Kochanie, czy przyjmiesz tę obrączkę? Bardzo bym chciała, ale masz rzeżączkę. Jak chcesz ją ruchać, to zawsze ma miesiączkę. A pierwszego tańca nie będzie paralityku, bo znając ciebie byś się wypierdolił z bitu.
Yo.
Zgarniam tytuł i kurwa nie będzie dwóch faworytów. Ja jestem kurwa w chuj z PFL-a, ale tam każdy jebie Kornela!
Przejście! Jeszcze po jednym!
Yo, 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 yo.
Yo, yo, yo! Kurwa, łapy do góry, co jest z wami?
Dobra, dobra, łapy, łapy. Yo, yo.
Ej, ej!
Twoje oświadczyny, nie widzę problemu. Kochanie, wyjdziesz za mnie, pierścionek wziąłem bezdomnemu. Ej, jak bijem sobie teraz, tu weź przemyśl, nie opuszczę cię aż do ostatniej kradzieży. Yo, na ślubie był przypał.
Yeah.
Teraz możecie sobie posypać. Ej, jak bijem sobie ziomal, ale twoja dupa w łóżku urzekająca panna kłoda. Mordo, mam rozkminy, tam siostra Rybsona, ale z twoją mam otrzepiny. Ej, jak tu sobie cisnę wjeżdżę, wbijam i lecę sobie dobrze na pętlę, ale co mi mówi ta jebana ściera? Ty jesteś świadkiem koronnym, nie masz ślubów milczenia.
Przejście! Ostatnie wejście!
Jakie śluby, co ty możesz wiedzieć o tym? Przez ciebie twoja dupa ma ślub cnoty. Jebać takie cioty, tacy jak koro to jebane miernoty. Oświadczeny, jeszcze raz wchodzę, rzucam teraz punch. Oświadczyny bezdomnemu, ty po tej walce zrobisz kurwa oświadczenie z basenu. Lepiej potrenuj, chcesz ze mną walczyć? Kurwa nic nie mów. Jak będzie ich ślub, to kurwa XD. Zamiast marszu Mendelssohna poleci Steel Dre.
O kurwa!
Jebać się! Pierdolony psie!
I 5!
Ło, jebać teraz! Zróbcie hałas, jak odjebałem tego c***la!
O kurwa!
Nie no, tragedia, stary.
Wymyślił to jebany. Myślał, myślał i wymyślił. Dobra. Uch. Dobra. Czy waszym zdaniem w półfinale bitwy o południe 10 powinien znaleźć się Koro? Czy może jednak wiążący swoje buty Manu? Mocno, mocno, ale chodźmy tu. Kornel, jakbym mógł cię prosić. Piotrek stoi po mojej lewej, Manu po mojej lewej, Koro po mojej prawej. Ważny werdykt. 5, 4. Manu przechodzi do półfinału. Wielkie dzięki.
La, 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 olbrzym idzie. La, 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 la. La, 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 olbrzym idzie. La, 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 la.